Hej, hej, witam was w kolejnym materiale poświęconym Sons of the Forest po ponad miesięcznej przerwie, bo ostatni materiał pojawił się 1 maja. Dzisiaj de facto wracamy do tego Sonsa i de facto to jest troszkę odpowiedź na prośbę na jeden komentarz, żebym zaktualizował materiał związany z wszystkimi achievkami w Sonsie, czyli de facto mówimy tutaj stricte o platynie i dzisiaj wam to w zasadzie omówię, przedstawię ponownie, bo generalnie dostaliśmy tylko kilka nowych osiągnięć i dzisiaj generalnie właśnie wszystko na temat, jak tą platynkę sobie bić, więc zapraszam do samego materiału. Generalnie zaczniemy sobie od tych najprostszych achievek, gdzie generalnie tutaj bardziej trzeba byłoby się skupić po prostu na graniu i generalnie trudności skomplikowania tych osiągnięć jest związana tylko z poświęconym czasem, jakie trzeba byłoby poświęcić właśnie na ich odblokowanie. Zacznę od czterech podstawowych achievek, czyli przetrwanie odpowiednio pierwszego dnia, 10, 25 oraz 50. W momencie, kiedy ja to jeszcze odblokowywałem, można było sobie, że tak powiem, przewijać czas, po prostu kładąc się spać, aczkolwiek teraz twórcy to naprawili, więc będziemy musieli, że tak powiem, przeżyć najnormalniej w świecie te 50 dni, no ale umówmy się, to nie jest jakaś wymagająca nie wiadomo jak duża liczba. Gdzie w pierwszej części gry, żeby odblokować wszystkie osiągnięcia, trzeba było przeżyć tych dni 200, więc no jest generalna różnica. Idąc dalej, cztery osiągnięcia związane z budowaniem, czyli odpowiednio użyciu 50, 100, 500 oraz 1000 bali do budowy. Typowo po prostu poświęcamy czas w czasie nabijania tych 50 dni. Po prostu sobie budujemy z bali drewna, patrząc na to, że możemy sobie kelwinka do tego dodatkowo wykorzystać, to sam czas powiedzmy będzie stosunkowo no niedługi, no po prostu pójdzie to w miarę skrzętnie, no w miarę szybko, może tak. Następne dwie achievki związane właśnie generalnie z graniem, które są bardzo, ale to bardzo czasochłonne i są chyba najbardziej nużącymi achievkami. Mianowicie mówię tutaj o Badgerze oraz o osiągnięciu I Like Blisters. I generalnie to osiągnięcie polega na przekopaniu 1000 dołków, odpowiednio w zasadzie 100 i 1000 dołków. No i w zasadzie to już nie liczy się, czy przekopiemy groby, czy cokolwiek innego, tylko musimy najnormalniej w świecie po prostu przekopać łopatą 100 łopat ziemi. I de facto u mnie wyglądało to tak, że po prostu odpalałem sobie kopanie i coś innego robiłem sobie w tle po prostu, żeby to najnormalniej w świecie stosunkowo szybko odblokować, no bo umówmy, to jest najbardziej żmudne i najbardziej czasochłonne osiągnięcie pod względem, że tak powiem, ciągłości. Kolejne achievki związane z zbieraniem, czyli 1%, czyli musimy zebrać właśnie 1000 dolarów. Najłatwiej jest to zrobić, wchodząc do bunkra imprezowego, tam gdzie znajduje się pierwsza lokalizacja po prostu drukarki 3D. I również tam najłatwiej będzie odblokować sobie achievkę Collector, gdzie musimy po prostu podnieść łącznie 50 zegarków. I przy okazji, kiedy sobie wykorzystamy właśnie, że jesteśmy przy drukarce 3D Maker, czyli osiągnięcie, które wymaga od nas wydrukowania wszystkich przedmiotów z drukarki 3D, czyli zaczynając od sanek piersiówki i jeszcze przez siatkę taktyczną. A sama siatka taktyczna przyda nam się do kolejnego osiągnięcia, czyli do Dynamo, gdzie musimy mieć pełną ubraną zbroję po prostu z zbroi technicznej, czyli właśnie tej, do której de facto potrzebujemy tej siatki technicznej. Ok, i tutaj przejdziemy do jeszcze dwóch achievek, które wiążą się z odpowiednią ilością przedmiotów. I mianowicie zacznę tutaj od This Can't Be Healthy, czyli od osiągnięcia, w którym musimy wypić po prostu 50 puszek napoju energetyzującego, co umówmy się w ciągu gry też jest najnormalniej w świecie do zrobienia, oraz I Dream of Sushi, czyli zjedzenie 20 surowych ryb w całej grze. Chociaż do jedzenia sobie jeszcze wrócimy. Więc teraz sobie przejdziemy do achievek związanych powiedzmy również z postępem gry. Mianowicie Pinata. W tym momencie musimy wysadzić Slagiego w powietrze. Mamy do tego okazję w dwóch jaskiniach, gdzie on de facto nam blokuje drogę, więc de facto pchając fabułę i w zasadzie eksplorując sobie jaskinię, jesteśmy w stanie to sobie na spokojnie zrobić. Kolejna achievka, mianowicie Every Move You Make, czyli musimy dać lokalizator GPS Virginii, czyli w tym momencie to się wiąże z kolejną achievką związaną z właśnie Virginią, gdzie musimy uzyskać z nią maksymalny poziom relacji, czyli gdzie najbardziej będzie nas lubić, a to pierwsze osiągnięcie jesteśmy w stanie zrobić w momencie, kiedy ona już będzie, że tak powiem, nas chodzić i de facto będziemy mogli jej dawać chociażby broń czy inne ubrania. No i generalnie najłatwiej jest właśnie podnosić sobie, najłatwiej sobie podnosić po prostu jakby poziom relacji z Virginią, właśnie dając jej różne ciuchy, zbierając w zasadzie rzeczy, które nam czasami przyniesie i zabijając wrogów, których nam wskazuje, no i generalnie przebywanie w jej otoczeniu. Dobra, no i teraz generalnie znajdujemy się w samej grze i dwa, w zasadzie trzy osiągnięcia związane generalnie powiedzmy z ekwipunkiem. Mianowicie osiągnięcie związane z craftowaniem, czyli crafter, czyli wytworzenie wszystkich broni, jakie możemy. Czyli generalnie przede wszystkim chodzi tutaj o włócznie, pochodnie, narzędzie do naprawy, pałkę z czaszki. No i generalnie ostatnią rzeczą, którą możemy, to w zasadzie możemy skraftować, to jest generalnie łuk własnej roboty, więc tutaj nie mamy tutaj za dużo po prostu broni do skraftowania i można zrobić to generalnie relatywnie, relatywnie szybko. Jeżeli chodzi o Osiągnięcie związane z brońmi, więc mianowicie ono jest jedno również słowo żmudne, jeżeli chodzi o wyrobienie, to jest mianowicie osiągnięcie związane z ulepszeniem solofitem każdej możliwej broni i nie każdą broń możemy tym solofitem ulepszyć. Tak jak widzicie, możemy ulepszyć sobie gitarę, karabin, czyli snajperkę, strzelbę, rewolwer, zwykły pistolet, ten, który możemy sobie właśnie znaleźć na pontonie, podstawową siekierkę, maczetę, krucyfiks albo krzyż, jak kto woli, tą ręczną pałkę, dwie siekiery, czyli strażacką oraz nowoczesną, kilofik, kij golfowy oraz katanę i to są generalnie wszystkie bronie, jakie możemy generalnie ulepszyć. Jeszcze jedną rzecz, którą możemy ulepszyć solofitem, no to mianowicie jest to właśnie zbroja z kości oraz właśnie starożytna zbroja, czyli zbroja, której potrzebujemy do odblokowania po prostu piekielnej jaskini, więc generalnie jeżeli również nie będzie chciała wam ta achievka wskoczyć najnormalniej w świecie, najprościej będzie, kiedy sobie po prostu jeszcze ulepszycie właśnie czy to zbroję, czy to właśnie pancerz z kości, żeby mieć powiedzmy machnięte, że tak powiem, wszystko. Dobra, i teraz czas na achievementy związane z przeciwnikami, tak przynajmniej ja to nazywam. Mianowicie Need a Bigger Boat, czyli musimy zostać zabici przez rekina. Najprościej jest to zrobić po prostu wskakując do wody przy pontonie, przy pistolecie i po prostu poczekać, aż rekin nas zje, ewentualnie w jaskini od sprzętu do nurkowania, bo tam rekiny też się generalnie pojawiają. Kolejny achievement związany z Heavym. Mianowicie musimy dać się kopnąć Heavy'emu 5 razy. Heavy to jest ten duży kanibal. Teraz to prawdopodobnie widzicie sobie na ekranie. 5 razy musicie dać się mu kopnąć. Generalnie ta achievka jest stosunkowo częsta, znaczy ciężka. Dlaczego? Ponieważ w momencie, kiedy chcemy zostać uderzeni przez Heavy'ego, może on nas po prostu uderzyć po prostu swoją bronią, a niekoniecznie nas kopnąć, więc to trzeba mocno, mocno, że tak powiem, wyważyć. I teraz jeszcze zanim przejdziemy do osiągnięć związanych z endingami. Więc przechodząc dalej, fashionista, musimy znaleźć wszystkie stroje, które możemy znaleźć w grze i generalnie ich lokalizację będziecie mieli podaną w zasadzie na mapce, którą też będziecie mieli w opisie, więc generalnie jeżeli będziecie właśnie potrzebowali albo szukali jakichś notatek czy innych rzeczy, też najprościej sobie skorzystać z tej mapki.
Ale w zasadzie dedykowane materiały też będę wam po prostu robił w momencie, kiedy już pokończę wszystkie inne rzeczy obecnie, nad którymi pracuję. Więc dobra, przechodząc również dalej, bo ten materiał robi się mega, ale to mega długi. Blockbuster, czyli musimy znaleźć wszystkie 4 nagrania, 3 były dostępne już przed wydaniem wersji 1.0 i ich lokalizacja się generalnie nie zmieniła zbytnio. No i czwartą została dodana w obozie Jianyu Zanga, więc generalnie też nie będzie całkowicie problemu, żeby to znaleźć. Kolejny achievement związany z znalezieniem wszystkich blueprintów, czyli wszystkich schematów, jest ich 16. Dedykowany materiał na ten temat z ich lokalizacją macie podpięty w opisie, więc tutaj też nie będę wam tutaj tego dodatkowo opowiadał. Jeden i tak musimy znaleźć, żeby po prostu móc wejść do bunkra, nie do bunkra endingowego, tylko do piekielnej jaskini oraz Gumshoe, czyli najrzadsze bądź co bądź osiągnięcie, musimy znaleźć wszystkie 50 notatek i lokalizację też będziecie mieli sobie rozbudowaną w tej mapce, którą będziecie mieli w opisie. I generalnie nawet jeżeli ktoś chciałby sobie ułatwić i chciałby sobie zrespić chociażby itemy, to od razu mówię, że to generalnie nie działa, nie respi nam wszystkich notatek, tylko respi nam jakąś połowę, bo respi nam maile, ale nie respi nam chociażby tych wszystkich ręcznych notatek, więc tak czy siak będzie trzeba po prostu pochodzić i ich tych notatek poszukać, generalnie rzecz ujmując. Ostatnie, jedne z również trudnych albo bardziej czasochłonnych zadań, foodie, czyli musimy zjeść każdą rzecz co najmniej jeden raz. I w momencie, na chwilę obecną są to 34, 33 rzeczy, które możemy zjeść, w tym wchodzą normalnie mięso, jagody, kanibale i tak dalej, i tak dalej. Najprościej, jeżeli nie wiecie, czego jeszcze sobie nie zjedliście, w momencie, kiedy chodzicie sobie po świecie, to jeżeli macie jedzenie ze znakiem zapytania, to znaczy, że jeszcze tego nie próbowaliście, więc to jest właśnie ta rzecz, której może wam brakować, jeżeli chodzi o to osiągnięcie. Również wchodzą w to wszystkie grzyby, wszystkie jagody oraz chociażby jajko żółwia, więc generalnie trzeba pamiętać, że jagody jeszcze są powiedzmy względnie łatwo dostępne, tak samo jak zioła. Aczkolwiek problem pojawia się z grzybami, z tych grzybów jest najwięcej po deszczu, taki element realistyczny powiedzmy. I same jajka żółwia możemy znaleźć latem bądź wiosną właśnie na plaży i musimy je po prostu podnieść, zanim wyklują się z nich żółwie, ale też ewentualnie można sobie te rzeczy po prostu zrespić po prostu w trybie deweloperskim. I tak, ostatnia achievka związana, w zasadzie związana z endingami, Trusted, czyli musimy dostać po prostu od admina serwera, ze serwera multi po prostu status zaufanego. Najprościej jest to zrobić po prostu z kolegą po prostu w dwójkę. Jeden robi hosta i daje wam po prostu admina jako człowieka zaufanego i dostajecie po prostu achievkę. I teraz achievementy związane właśnie z endingami. Achievka związana właśnie z zostaniem na wyspie, czyli Fight Demons, oraz achievka związana z opuszczeniem wyspy. I tutaj również łączy się achievka przede wszystkim związana z maksymalną relacją z Virginią. Co prawda nie musicie mieć tej relacji maksymalnej, ale ona bardzo pomaga, ponieważ od pewnego poziomu tej relacji z Virginią możecie odblokować osiągnięcie Keep Your Friends Close, czyli w momencie, kiedy odblokowujemy sobie właśnie ending, gdzie uciekamy i z Kelvinem, i z Virginią, i w zasadzie de facto dzięki temu dostajemy również na końcu trzy cutscenki po prostu endingowe, czyli mamy właśnie Kelvina, mamy właśnie Virginię, no i de facto mamy, że tak powiem, radość Jacka Holta z Virginią. Także generalnie na to musicie sobie zwrócić sobie uwagę i patrząc na wszystkie achievki, które generalnie tutaj zostały, mamy generalnie wszystko. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Wam pomógł. Na chwilę obecną mam 16 minut, nie wiem, jak się z tym generalnie uwinę, jeżeli chodzi o montaż, ale pewnie trochę to się mimo wszystko skróci. Więc w razie pytań piszcie na dole. Jeżeli będziecie chcieli, to taki materiał też Wam przygotuję, jeżeli chodzi o pierwszą część The Foresta, a może jeszcze jakieś inne gierki. Także dzięki za uwagę, to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Hej.